Oddziaływanie chmielu na nasze zdrowie. Jakie właściwości ma chmiel? Oczywiście poruszanym tematem jest nie wpływ piwa, tylko wpływ szyszek chmielu na zdrowie. Piwo nie ma tu nic do gadania. Pierwszym takim najbardziej znanym, najbardziej oddziaływującym, najczęściej stosowaną właściwością chmielu jest to, że doskonale wpływa na bezsenność, działa uspokajająco, dlatego tak wiele preparatów, które mają pomóc nam zasnąć, czy też polepszyć jakość naszego snu, zawiera właśnie wyciągi z chmielu. Pozwala nam też w łatwiejszy sposób się zrelaksować, łatwiej się uspokajamy, po prostu w łatwiejszy sposób radzimy sobie ze zdenerwowaniem i w łatwiejszy sposób po prostu odpoczywamy. Chmiel zawiera ksantohumol, czyli flawonoid o bardzo mocnym działaniu antyoksydacyjnym, dzięki czemu pomaga na przykład w zapobieganiu rozwoju nowotworów. To działanie antyoksydacyjne jest nawet czterokrotnie większe niż w przypadku witaminy C. Oczywiście wszelkie działania antynowotworowe są ważne, mogą nam pomóc, ale nigdy nie należy ich przeceniać. Zawarte w chmielu fitoestrogeny dzięki działaniu podobnym do ludzkiego estrogenu pomagają w łagodzeniu objawów klimakterium i co ważne, nie powodują żadnych skutków ubocznych w porównaniu z innymi preparatami, środkami mającymi to działanie łagodzące tym objawom klimakterium. W przypadku tego pochodzącego z chmielu nie ma żadnych środków, a właściwie skutków ubocznych. Przy problemach z układem pokarmowym następuje pobudzenie produkcji śliny i soków żołądkowych. Wynika to właśnie z działania chmielu. Pomaga to w leczeniu właśnie w przypadku problemów z układem pokarmowym. W sposób nieznaczny chmiel, poza tym, że nas uspokaja, łatwiej mamy zasnąć, również pomaga nam obniżyć ciśnienie krwi. Wynika to z działania rozkurczowego. Dotyczy to również jelit oraz dróg moczowych. Ale to nie tylko działanie po spożyciu, to również możliwość pomocy poprzez okłady, które też mogą w pozytywny sposób wpływać na wiele dolegliwości. Przy zapaleniach korzonków nerwowych, w przypadku odczuwania bólów reumatycznych, wypadania włosów. Chmiel pomaga też w przypadku braku apetytu. Jeśli mamy problemy z apetytem, nie mamy ochoty na jedzenie, chmiel również nam w tym pomoże. Działa również moczopędnie. Jak już wspominałem na początku, mówię tutaj o działaniu chmielu, nie o działaniu piwa. Niewiele osób wie, że ta zawartość chmielu w piwie jest bardzo często wręcz symboliczna, a chmiel nie jest podstawą piwa od zawsze, tylko od kilkuset lat i jest stosowany, żeby nadać odpowiedniego smaku piwu, a nie, że jest jego podstawowym składnikiem. Gdybyśmy spróbowali tego piwa pochodzącego sprzed kilkuset lat, tego, który nie zawiera tego chmielu jako substancji smakowej, to moglibyśmy się zdziwić, że ten smak jest całkowicie inny, chociaż w dobie tych niektórych piw, które z składnikami naturalnymi mają naprawdę niewiele wspólnego, to i tak ten smak jest nawet dzisiaj różny. Więc chmiel to nie tylko powiązanie z piwem, ale również bardzo wiele właściwości zdrowotnych, które w pozytywny sposób wpływają na nasze samopoczucie oraz na nasze zdrowie. I to stosowanie chmielu, nie bójmy się go, nie wiążmy go z tym, że jest powiązany z jakimś rodzajem alkoholu, tylko jest to zwykła roślina, która ma pewne działania pomagające naszemu zdrowiu i nie bójmy się jej stosować, nie miejmy żadnych uprzedzeń, po prostu róbmy to, co wpływa dobrze na nasze ciało, na nasze zdrowie. A to, że jest ono stosowane do produkcji piwa, a właściwie powinno być stosowane do produkcji piwa, to nie ma znaczenia i powinniśmy w ogóle na ten temat nie myśleć.